Anime polecajka na weekend, a nawet kilka weekendów dostępna na Netflixie. Dzisiaj film jest skierowany do osób, które dopiero startują z mangą i anime i jakimś cudem nie miały jeszcze styczności z tym tytułem, a szukają czegoś właśnie podnoszącego na duchu, o sile przyjaźni, o walki z przeciwnościami losu i o tym, jeżeli ktoś wychowuje się bez ojca i chce go odnaleźć, bo okazuje się, że jego ojciec jest łowcą, to jest tytuł idealny dla Ciebie. Wyobraźcie sobie chłopca, który wychowuje się na małej wioseczce, wychowywany jest przez ciocię, ale dowiaduje się, że jego ojciec jest łowcą. No i tak jak on, chce podejść do egzaminu na łowcę, żeby go też odnaleźć. I właśnie przychodząc na ten egzamin, poznaje niesamowitych przyjaciół z różnych otoczeń, po różnych wydarzeniach, też ze swoim bagażem emocjonalnym, większym czy też mniejszym. I tak mamy niesamowitą ekipę, której losy aż chcemy śledzić. I chodzi oczywiście o Huntera. Dla osób, które już tą animację oglądały, to przypomnę, że za wydanie polskiej mangi u nas odpowiada wydawnictwo Waneko i po mangę również zachęcam Was do sięgnięcia, dlatego że w mojej opinii w mandze jest to jeszcze wszystko bardziej dynamiczniejsze niż w anime. I właśnie na Netflixie macie tą wersję od 2011 roku i naprawdę ogląda się to bardzo sympatycznie. Dajcie mi znać, czy mamy tutaj fanów właśnie serii Hunter x Hunter, którego bohatera lubicie najbardziej i miłego dnia Wam życzę. Cześć!